Założenie, że nasze zmysły ogarniają całą otaczającą rzeczywistość, pozbawia dostępu do całego bogactwa duchowej rzeczywistości. Zmiana poglądu, że to, co niewidzialne, to dyrdymały i bajki, uwalnia ze ślepej wiary w fałszywe dowody zmysłów i otwiera na nieograniczone możliwości płynące z duchowego, czyli czterowymiarowego sposobu patrzenia na świat. Koncentracja uwagi na mentalnym stanie, tym, który pielęgnujesz w głębi duszy, uświadamia, że doświadczenia twojego życia stają się coraz bardziej zgodne z tym pielęgnowanym stanem. Okazuje się bowiem, że kiedy patrzysz na świat poprzez duchową perspektywę, jesteś bardziej skuteczny w życiu. Rozpływa się wrażenie, że z życiem trzeba się zmagać, zwłaszcza gdy chcesz coś osiągnąć. Kontrolując wyobraźnię, możesz przekształcać swoją przyszłość w zgodzie ze swoimi pragnieniami. Pragnienie jest głównym katalizatorem działania. Nie mógłbyś poruszyć ani palcem, gdybyś nie zechciał tego zrobić. Bez względu na to, co robisz, zawsze podążasz za pragnieniem, które w danym momencie dominuje w twoim umyśle. Kiedy porzucasz jakiś nawyk, oznacza, że pragnienie porzucenia tego nawyku jest silniejsze niż pragnienie kontynuowania go. Pragnienie zmiany jest silniejsze niż strach przed nieznanym. Pragnienia, które skłaniają nas do działania, to te, które przykuwają naszą uwagę. Pragnienie to świadomość niedostatku, którego uzupełnienie wydaje się konieczne, aby życie stało się pełniejsze, bardziej kompletne. I w tym momencie nasuwa mi się takie pytanie. Skąd biorą się nasze pragnienia? Kto im nadaje kształt? Dlaczego czasami aż tak bardzo nam nie zależy, aby któreś z nich się spełniło, a innym razem nerwowo przebieramy nogami ze zniecierpliwienia, bo tak bardzo pragniemy spełnienia i najlepiej, aby stało się to już, natychmiast. Kluczem jest synchronizacja woli umysłu i dążeń duszy, serca. Inaczej mówiąc, prawdziwe Twoje pragnienia powołasz do życia. Prawdziwie Twoje, czyli te, które są w Twoim sercu, a nie na przykład oczekiwaniem innych. Nawet jeśli myślisz, że jest Twoje. Wracając do głównego wątku. Dusza przemawia do zmysłów językiem pożądania. Klucz do spełnienia snów leży w gotowości posłuchania tego płynącego z duszy głosu. Dusza myśli obrazami oraz uczuciami, nie analizuje, ale wie i czerpie wiedzę bezpośrednio z jednolitego pola, czyli od Boga, źródła. Dusza przemawia do nas uczuciem. Podejmujesz decyzję i wtedy pojawia się określone odczucie. Czy zwracasz na nią uwagę? Zastanawiasz się, dlaczego to czujesz? Co może oznaczać? Czy jeśli czujesz niepewność, dyskomfort, ignorujesz to i brniesz w decyzję, bo, bo tak wypada? Czy odpuszczasz zgodnie ze wskazówką, którą jest właśnie dyskomfort wewnętrzny po podjęciu decyzji?
Niezachwiane posłuszeństwo temu głosowi to założenie spełnionego życzenia. Pragnieniu powinno towarzyszyć uczucie spełnienia i wdzięczność. Jak powiedział Pascal, pociesz się, nie szukałbyś mnie, gdybyś mnie nie znalazł. Założenia powołują do życia to, co wyrażają. Jeśli tylko człowiek przyjmie uczucie spełnienia swojego życzenia, czterowymiarowa jaźń, podświadomość, znajduje sposoby na osiągnięcie tego celu. Odkrywa metody jego realizacji i podsuwa je tobie w postaci na przykład zbiegów okoliczności. Nie znam jaśniejszej definicji środków, dzięki którym realizujemy nasze pragnienia, niż to. Doświadczaj w wyobraźni to, czego byś doświadczył w fizycznej rzeczywistości po osiągnięciu swojego celu. To wyimaginowane doświadczenie rezultatów, zanim się pojawią, plus niezachwiana wiara nadaje energię do realizacji twojego pragnienia. Czterowymiarowa jaźń konstruuje ze swojej szerszej perspektywy niezbędne do realizacji tw- twojego celu środki. Niezdyscyplinowany umysł ma trudności z uznaniem za wiarygodne tego, czego nie widzi, ponieważ odrzuca to rozsądek, a właściwie wewnętrzny krytyk. Aby zrozumieć, jak człowiek kształtuje swoją przyszłość, musisz wiedzieć, co należy rozumieć przez wymiarowo większy świat. Wymiarowo większy świat to ten, w którym zmieniasz swoją przyszłość, a rezultat ukazuje się w wymiarowo mniejszym świecie. Mówiąc prościej, na poziomie duchowym dokonujesz zmian, a efekty pojawiają się w świecie fizycznym. Obserwacja zdarzenia, zanim ono nastąpi, sugeruje, że zdarzenie zostało wcześniej zaprojektowane z punktu widzenia człowieka znajdującego się w trójwymiarowym świecie. Dlatego, aby zmienić swoje warunki życia tutaj, musisz najpierw dokonać zmian w czterowymiarowym świecie, czyli w sobie. Większość ludzi nie wie dokładnie, o co chodzi z tym wymiarowo większym światem. Każdy z nas jest dość dobrze zaznajomiony z trzema wymiarami, czyli długością, szerokością i wysokością. Natomiast czym jest ten czwarty wymiar? To nic innego jak czas, który odmierza życie, nie używając ani długości, ani szerokości, ani wysokości. Pojawienie się i zniknięcie jakiegoś obiektu, zdarzenia, okoliczności jest mierzalne, ponieważ trwa przez określony czas. Czas to zdecydowanie czwarty wymiar odmierzania obiektu zdarzeń. Jaką nową wartość miałby wnosić czwarty wymiar, czas? W jaki sposób miałby podwyższać wartość Twojej rzeczywistości? Czas jest pasem transmisyjnym do doświadczenia zmian. Wszystkie zmiany wymagają czasu. O tym w następnej części za tydzień.